Jesteście nominowani do najlepszego albumu online. I jak cieszycie się z nominacji?
Niesamowite szczęście.
Jesteśmy w szoku.
Jesteśmy w szoku, że takie wyróżnienie nas tutaj spotkało. Duża, duża wdzięczność.
Jeszcze mogę dodać, wiesz co, że fajnie tak z internetu się na chwilę wyrwać, no bo gdzieś tam jesteśmy w tej swojej bańce i tak wychodzimy trochę w inny świat, więc dla nas to jest totalna nowość, że tutaj jesteśmy.
Jak się czujecie tutaj wśród innych celebrytów, nie youtuberów?
Ja tak troszkę osobiście out of place, tak delikatnie. Pierwsza moja ścianka <laughs> jest właśnie za mną. Dużo na pewno się dzieje, ale bardzo fajne przedsięwzięcie. Mam nadzieję, że, kurczę, no nominacja jest już wystarczającym wyróżnieniem, już nie będziemy <laughs> mówić tu o wygraniu, ale gdzieś tam jest jakaś taka część wewnątrz, która myślę, że ma taką nadzieję małą jeszcze na to.
Fajnie, fajnie jest odwiedzić takie eventy, szczególnie, że niedługo my będziemy mieli taki event, bo premierę będziemy mieli 100 dni do matury naszego filmu, więc fajnie tutaj Tak, doświadczenia troszeczkę.
Czegoś możecie się nauczyć.
Przypozować tak troszeczkę, jak się ustawić, jak lepiej się wygląda.
Tak. <laughs> Tak jest.
Tak.
My pierwszy raz w ogóle wychodzimy na ściankę i tak, dobra, i co teraz? I teraz dalej? Dobra, teraz tu, co mamy robić? Więc wiesz, my w ogóle no totalnie pierwszy raz jesteśmy w takiej sytuacji, więc bardzo duża ekscytacja też.
Ale chyba miło zostaliście przywitani na ściance. Fotoreporterzy byli. Będziecie mieć zdjęcia. A długo się przygotowywaliście dzisiaj?
<laughs> Dobrze, że o to pytasz, bo to była taka komedia, naprawdę, nasze przygotowywanie.
O Jezu! Na naszych socialach w ogóle wrzucaliśmy, jak wyglądały nasze przygotowania, bo rano mieliśmy od rana, z samego rana mieliśmy próbę do trasy. Z próby od razu przyjechaliśmy do Warszawy i dosłownie świeże chcesz pokazać?
No mieliśmy tak 2 godziny na przygotowanie.
Patrz.
W jednej łazience przy jednym lusterku.
Tak.
A pokażcie, pokażcie do kamery.
Każdy miał coś swojego.
<laughs> Da radę zoomować?
To szeroki chyba jest, co?
No było to na pewno wyjątkowe szykowanie się. No, <laughs>
Tak. No my jesteśmy tacy spontaniczni i jesteśmy chodzącym chaosem, więc każdego dnia to nam towarzyszy, mam wrażenie.
Dobra, a gdybyście wygrali, macie już jakąś mowę przygotowaną?
Testowaliśmy sobie, co byśmy mogli powiedzieć, więc takie emergency mowa jest. Myślę, że każdy z nas ma...
Nie.
Serio? Mamy? Nie mamy.
Nie, ja sobie...
Bartek po prostu powiedział jedno zdanie po prostu.
Dwa zdania, ale słuchajcie, czasami nie potrzeba więcej.
Na spontanie najlepiej.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że oczywiście.
<laughs>
Dobra, to trochę pogadajmy jeszcze o płycie. Jak pracowało się przy produkcji płyty? Czy wy mieliście duży wpływ na produkcję całą?
tak, oczywiście, poprzez oczywiście to, o czym jest cała płyta, cały koncept tego, że jest to no, takie o przyjaźni, o dobrej energii z ludźmi, poprzez bity, tą kwestię taką muzyczną, to wszystko gdzieś tam bardzo się chcieliśmy w to też zaangażować.
Wy coś macie do dodania?
<laughs> Hania wyczerpała temat przepięknie.
Tak.
No każdy z nas dał z siebie naprawdę wszystko. Było to dla nas coś też, może nie to, że nowego, ale wyjątkowego, bo wcześniej robiliśmy piosenki takie single, a tutaj faktycznie musieliśmy się skupić nad całą wizją albumu. Myślę, że nam się udało. No i myślę, że to się też odzwierciedliło w naszej nominacji, którą mamy dzisiaj.
Teraz będziecie też przygotowujecie się do premiery właśnie filmu, więc pytanie, gdzie lepiej się czujecie? W piosence czy w filmie?
To ja może zacznę, że chyba ja się lepiej czuję w filmie niż w piosence, tak mi się wydaje, bo wiesz, przejście z YouTube'a też na ekrany takie kinowe i do takiej pracy zupełnie innej specyfiki było takie fajne, że okej, tu się inaczej pracuje niż my na YouTubie, więc bardzo mi się podobało i ja się już nie mogę doczekać, aż zobaczymy ten film pierwszy raz na tej premierze i będziemy tak, wiesz, w szoku, że okej, czyli tak to wygląda.
Tak, ja za to odwrotnie. Dużo lepiej się jednak czuję przed mikrofonem, śpiewając piosenki, wymyślając ten cały koncept, to, że mam wpływ na to i mogę przekazać to, co chcę. No jednak, kurczę, lubię muzykę.
Jestem was ciekawa właśnie, chłopaki, jak wy na przykład
Mi ciężko stwierdzić tak naprawdę. Jeszcze raz powtórzę, bo tu pan przyszedł. <laughs> Mi ciężko stwierdzić tak naprawdę, bo dobrze się czuję i w tym, i w tym. Tak no, szczególnie wiadomo, że troszkę ciężej. Kurczę, nie wiem.
Dobra, czujesz się dobrze w tym i w tym.
Nie.
Można być kreatywnym, wszechstronnym.
Chociaż nie, no chociaż no, ale rozumiem twoją zagwozdkę, no.
No ciężko stwierdzić. No bo rzeczywiście produkcja filmowa bardzo mi się podobała, bardzo się swobodnie czułem, mimo tego, że to był nasz debiut i tak naprawdę nie jesteśmy aktorami, nie mamy doświadczenia w tym i była tam presja rzeczywiście podczas tego, ale to było na tyle fajne doświadczenie, że na pewno nie chciałbym tego kończyć. A jeżeli chodzi o muzykę, no to tak samo
Swobodnie czujesz się na scenie?
super. I w szczególności jak widzę naszych fanów, którzy śpiewają nasze wszystkie piosenki i skaczą i krzyczą.
dodać, że nawet lepsze od tworzenia muzyki, mam wrażenie, jest samo koncertowanie, bo my ten czas trasy, za chwilę zaczynamy
Tak.
Właśnie, trasa koncertowa jest ciekawa.
trasę. To jest w ogóle taki cudowny okres, bo wiesz, pakujemy się wszyscy do busa, jedziemy i spędzamy razem ten czas.
Jak wycieczka szkolna.
Tak, i to jest jak na koloniach tak naprawdę i to jest taki fajny czas, żeby się zżyć ze sobą też i pospędzać czas.
No.
I dzisiaj nawet jak jechaliśmy tutaj busem, to mówimy tak, dobra, zaraz trasa koncertowa i będzie super znowu ten sam vibe, no.
Ja jestem ciekawa, czy u was jak wyglądają afterparty? Zawsze artyści rock'n'rollowo podchodzą do tego, a u was?
After party.
Nie mamy nigdy.
Nie, afterparty spędzamy odsypiając po prostu.
Tak, tak. To jest na tyle intensywny czas, że naprawdę potrzebujemy odpocząć.
Tak. To jest bardzo dużo pracy.
Godzina po koncercie to jest maksymalna głupawka.
Maksymalna. W busie.
Tak.
Ale nie jest to impreza, no.
Spędzamy to zazwyczaj, idziemy sobie razem na jakieś jedzonko, no ale też wychodzimy z takiego założenia, że trochę dłużej będziemy w stanie posłużyć, <laughs> jeśli nie będziemy szaleć, więc staramy się podchodzić do tego rozsądnie i odpowiedzialnie.
Dobra, ja jeszcze, no.
Chciałam tylko powiedzieć, że after party u nas to jest coś takiego, że jest mieszanka bardzo dużych emocji, bo ja na przykład często po koncertach płakałam ze szczęścia, że na przykład wsiadałam do busa i Bartek jeszcze mnie nagrał, mówi: Jezu, co ty mówisz? A ja mówię tak, kocham was, bo tak super i w ogóle, więc mamy później taką sinusoidę emocjonalną, że jest, wiesz, szczęście, wzruszenie, coś tam, więc tak spędzamy tylko.
Dobra, jeszcze chciałam się zapytać, bo teraz twoje 5 minut, czy czujecie jakąś konkurencję, zagrożenie?
<laughs>
Nie.
Jak pewnie.
Jak śmiechnął.
Nie, ale dlatego, że trochę, no my już wiemy też, jak będziemy my wyglądać, jak my się chcemy ukierunkować Gen Z, wiemy, co będą robić osoby, więc nie będziemy sobie wchodzić w drogę, tylko raczej będziemy się uzupełniać i wspierać, więc to na zasadzie współpracy, a nie konkurencji.
Okej, nie boicie się czegoś takiego, że Friz was zostawi, będziecie na boku i zajmie się nowymi swoimi
Za bardzo nas kocha. Za bardzo nas kocha. <laughs>
Właśnie na pewno już dostaliście te pytania wielokrotnie, ale jakim szefem jest Friz? Kto chce?
Stanowczym i takim, jak to powiedzieć, nie, tak, kurde, brakuje mi tego słowa.
Nie da sobie wejść na głowę na pewno.
Jest zdecydowany, wie, czego chce, jest konsekwentny, surowy, ale myślę, że to też dzięki temu to są te wszystkie cechy, które wpływają na to, że faktycznie jest numerem jeden, no i ciężko go przebić.
Ale też dodatkowo bardzo często nas wspiera w różnych decyzjach. Mamy też od czasu do czasu jakieś spotkanie z nim, żeby jakby ustalić, jaki mamy plan. Daje nam też jakieś rady, także jest fajnie.
Tak.
To jest też skomplikowane przyjaźnić się ze swoim szefem. Że jednak czasami trzeba odciąć te rzeczy i traktować je jako dwie oddzielne po prostu perspektywy.